Witam wszystkich hodowców gołębi wysokolotnych. W filmie tym wypowiadam się jako przewodniczący Klubu Hodowców Gołębi Wysokolotnych i Akrobatycznych. Działa on przy Dolnośląskim Stowarzyszeniu Hodowców Gołębi Rasowych i Drobnego Inwentarza i tym samym należy do struktur jedynej ogólnopolskiej organizacji zrzeszającej hodowców gołębi, jakim jest Polski Związek Hodowców Gołębi Rasowych i Drobnego Inwentarza. W dalszej części filmu będę zamiast pełnej nazwy używał skrótu Polski Związek. Mamy w Polskim Związku opracowane zasady organizacji lotów konkursowych, regulaminy, które precyzują, w jaki sposób ma być oceniony lot gołębi i ustalony czas lotu dla stada i najlepszego lotnika lub naliczone mają być punkty w lotach ocenianych punktowo. Mamy też klasę sport na wystawach. Tam rywalizują gołębie biorące udział w lotach konkursowych. Gołębie te są oceniane w taki sposób, że na podstawie wyniku uzyskanego w najlepszym locie konkursowym w danym sezonie lotowym ustalana jest liczba punktów przeliczeniowych. W przypadku lotu ocenianego według długości lotu, jako baza punktów przeliczeniowych podawana jest liczba minut lotu. Tak więc kiedy na przykład, gdy gołąb osiągnął czas lotu cztery godziny trzydzieści cztery minuty, to baza do wyliczenia punktów przeliczeniowych wynosi dwieście siedemdziesiąt cztery punkty. W przypadku lotu ocenianego punktowo bazę tą stanowi liczba punktów uzyskanych w czasie lotu. Ostateczna ocena w klasie sport jest wyliczana po ocenie eksterierowej. Kiedy gołąb uzyska w ocenie eksterierowej dziewięćdziesiąt trzy punkty, zachowuje liczbę punktów przeliczeniowych. Jeżeli zaś uzyska niższą ocenę, to za każdy punkt poniżej wartości dziewięćdziesiąt trzy punkty liczba punktów przeliczeniowych zostanie pomniejszona o dziesięć procent odwrotnie. Kiedy gołąb uzyska wyższą ocenę, to analogicznie za każdy punkt powyżej dziewięćdziesięciu trzech punktów zostanie mu do punktów przeliczeniowych dodana premia w wysokości dziesięć procent. Spotykamy się z krytyką tego rozwiązania, choć bardzo nas to dziwi, bo zapewne każdy hodowca, mając możliwość zakupienia dwóch gołębi z lotu konkursowego, z których każdy ma taki sam czas lotu, liczbę punktów wybierze przecież zapewne tego ładniejszego. Podobnie dzieje się w przypadku klasy sport, rywalizację wśród gołębi wygrywa ten, który przy takim samym czasie lotu, czy punktach uzyskanych za lot, uzyskał jednocześnie najwyższą ocenę za cechy eksterierowe. Może się zdarzyć, że wygrał ptak, który wprawdzie nie miał najdłuższego czasu lotu, ale za to był ładniejszy od rywali i odwrotnie. Gołąb z wyższym czasem lotu przegra, bo jego rywal był lepiej oceniony za cechy eksterieru. Jednak cała idea klasy sport służy temu, abyśmy, jako hodowcy, dążyli do tego, aby nasze gołębie osiągały jak najlepsze wyniki w lotach konkursowych, nie tracąc jednocześnie swoich cech rasowych. Na świecie znane setki ras gołębi, a każda z nich ma swój wzorzec, który określa cechy eksterierowe, jakie powinny posiadać. Zwróćcie, koledzy i koleżanki, uwagę na to, że gołębie pocztowe, biorące udział w lotach konkursowych, chociaż nie mają wzorca rasy, są do siebie podobne.
Dzieje się tak dlatego, że przez około sto pięćdziesiąt lat organizowane są loty konkursowe dla tych ptaków. Wszystkie gołębie pocztowe selekcjonowane są na jedną cechę, mają w jak najkrótszym czasie powrócić do gołębnika, kiedy zostaną wywiezione na lot. Ich organizm, budowa ciała, upierzenie muszą sprostać temu, aby te ptaki przeleciały określony dystans w możliwie krótkim czasie, oczywiście posiadając zdolność powrotu do gołębnika z tego miejsca, tak zwana powrotolotność. Tak więc muszą mieć silną masę mięśniową, zdolną do ogromnego wysiłku i potem do szybkiej regeneracji. Muszą mieć upierzenie zdatne do tego, aby gołąb mógł lecieć w złych warunkach atmosferycznych, nawet podczas dość intensywnego deszczu. Na świecie znane są dziesiątki ras gołębi wysokolotnych. Spośród nich wiele zostało wyhodowanych w Polsce. Anglicy mają swoje typlej, Serbowie mają swoje serbskie wysokolotne, Węgrzy mają budapeszteńskie wysokolotne i kilka innych ras, wśród nich na przykład popularne wśród polskich hodowców deresze oszronione. Hodowla gołębi wysokolotnych jest popularna w krajach arabskich, Indiach czy Pakistanie. My Polacy mamy gdańskie wysokolotne sokoły gdańskie, grzywacze polskie, orliki lubelskie, orliki wileńskie, roztoczańskie wysokolotne, polskie tarczowe wysokolotne, typleri zagłębiowskie, zamojskie i wiele innych ras, które zostały przeznaczone do tego, aby cieszyć oko hodowcy swoim pięknym lotem. Nie możemy mówić, że liczy się tylko lot i to z wielu powodów. Po pierwsze dlatego, że każda z wymienionych ras charakteryzuje się innymi cechami eksterieru i to one pozwalają odróżnić od siebie gołębie poszczególnych ras, choć czasem są one do siebie bardzo podobne. Podobne, a jednak różne i na tym polega hodowla gołębi rasowych, że muszą one spełniać określone kryteria rasowości, aby można było uznać, że spełniają kryteria wzorca, a więc są przedstawicielami określonej rasy. W przypadku ras gołębi wysokolotnych te podobieństwa są częste. Powoduje to, że czasem na przykład słabej jakości orlik lubelski i mikołajowski lotny mają taki sam wygląd. Jednak wówczas ani jeden, ani drugi nie spełniają kryteriów wzorca, oba gołębie są po prostu nierasowe. Po drugie, wiele z nich posiada odmienny od innych ras, specyficzny styl lotu i nie możemy mówić, że liczy się tylko długość lotu. Liczy się styl lotu. Liczy się to, czy gołębie robią małe koła, czy większe okrążenia, czy mają lot powolny, szybujący, czy odwrotnie szybki. Czy lecą w zwartym stadzie, czy są bardziej rozproszone. Czy lądują pojedynczo, czy całym stadem.
Czy są zdolne w bardzo krótkim czasie osiągnąć wysokość zakrycia, czy odwrotnie robią to powoli wznosząc się w górę? Czy w ogóle potrafią osiągnąć wysokość zakrycia, czy raczej po prostu lecą na dość niskim pułapie? Czy lecą lotem sztorcowym, czy lotem motylka, a może lotem skowronka? Musimy jednak pamiętać, że to właśnie budowa anatomiczna, umięśnienie, upierzenie, stosunek wagi gołębia do jego powierzchni w locie, rozpiętość skrzydeł, długość i szerokość ogona, szerokość poszczególnych lotek i sterówek i ich zwartość decydują o tym, w jakim stylu dany gołąb leci. Gołębie charakteryzujące się szybkim lotem mają z reguły dużą masę w porównaniu do powierzchni rozpostartych w locie skrzydeł i ogona, mają silny mięsień piersiowy. Gołębie o locie powolnym, zupełnie odwrotnie, mają małą masę, ogromną powierzchnię nośną w stosunku do masy ciała. Nie można twierdzić, że liczy się tylko lot i na przykład twierdzić, że w rasie zamojskiej dopuszcza się gołębie, które nie posiadają wydłużonej sylwetki, mają krótki i wąski ogon i jeszcze przekonywać, że takie ptaki są lepsze do lotu, bo są bardziej ostre, czyli że mają dość szybki lot i raczej szybko osiągają pułap zakrycia. Takie cechy posiada podobna do zamojskich kolejna polska rasa Typler Zagłębiowski. Nawet u wspomnianych wcześniej gołębi pocztowych występują pewne różnice anatomiczne. Ptaki przeznaczone do lotów sprinterskich, czyli do lotu z możliwie dużą prędkością na raczej krótkich dystansach, mają dużą masę i dość krótkie skrzydło. Natomiast gołębie przeznaczone do lotów maratońskich, na ogromnych dystansach, kiedy powrót do gołębnika następuje na drugi dzień, a czasem trwa wiele dni, to ptaki lżejsze, często po prostu mniejsze, u których inna jest proporcja powierzchni skrzydła do masy ciała. W lotach konkursowych dla gołębi wysokolotnych mają lecieć ptaki, które spełniające kryteria danej rasy. My jako hodowcy dążymy do tego, aby gołębie z lotów konkursowych spełniały kryteria wzorca w jak najlepszym stopniu. Nie może być tak, że w rywalizacji w lotach konkursowych uczestniczą gołębie, które nie spełniają kryterium rasowości. Nie może być tak, że typler zagłębiowski startuje w locie konkursowym jako zamojski. Podobnie rzecz się ma w przypadku innych dziedzin rywalizacji z udziałem zwierząt. W wyścigach koni arabskich nie mogą startować konie pełnej krwi angielskiej. W zawodach posłuszeństwa dla owczarków niemieckich nie mogą startować owczarki belgijskie. Wielu polskich hodowców myli rywalizację w lotach konkursowych gołębiami poszczególnych ras wysokolotnych z innymi dziedzinami zwierzęcego sportu. Traktują loty konkursowe gołębiami rasowymi tak, jak byłyby to loty z udziałem tipplera angielskiego. Międzynarodowe kluby tej rasy gołębi nie ustaliły wzorca dla tej rasy. Tutaj podobnie jak to się ma z gołębiami pocztowymi, gdzie liczy się umiejętność jak najszybszego powrotu do gołębnika przez ptaka, gołębie mają po prostu jak najdłużej przebywać w powietrzu.
W przypadku tiplerów angielskich rekordowe czasy lotu przekraczają nawet dwadzieścia godzin, rekord gołębi dorosłych dwadzieścia dwie godziny i o pięć minut Harry Shannon, Irlandia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok, rekord gołębi młodych dwadzieścia godzina dwadzieścia dziewięć min Karl Kochol, Niemcy dwa tysiące czwarty rok. Jednak często polscy hodowcy tiplerów angielskich nie próbują nawet podejmować wysiłku, aby osiągnąć wyniki na podobnym poziomie i nie przestrzegają zasad międzynarodowego regulaminu, a zamiast tego krzyżują tiplej angielskie, aby uszlachetnić gołębie innych ras. W tym bardzo często naszych rodzimych ras. Proceder ten dotyczy tiplera zagłębiowskiego, zamojskiego, roztoczańskiego wysokolotnego. Rywalizacja gołębi określanych mianem typle angielski przypomina inne przykłady zwierzęcego sportu. Tutaj rzecz się ma podobnie jak z wyścigami konnymi, nie mylić z wyścigami dla koni określonej rasy. W takich wyścigach biorą udział konie wielu ras i ich mieszańce. Tam nie liczą się kryteria rasowości, tylko szybkość i zdolność do wytrwałego biegu. Podobnie jest z wyścigami psich zaprzęgów, gdzie startują najczęściej mieszańce. Mają one, podobnie jak w poprzednim przypadku, po prostu jak najszybciej pokonać dystans wyścigu i nie liczą się ich cechy rasowe. Zresztą podobnie jest z gołębiami pocztowymi. Jednak w tym przypadku utrwalił się jeden określony typ gołębia i gołębie pocztowe są do siebie mocno podobne. Chociaż nie było tak zawsze. W dzieciństwie aż do czasu rozpoczęcia służby wojskowej hodowałem gołębie pocztowe. Kiedy w połowie lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku zaczął moja rodzinę odwiedzać wujek mojego taty, mieszkający od czasów drugiej wojny światowej w Anglii, który także hodował gołębie pocztowe, był on bardzo zdziwiony tym, jak polskie gołębie różniły się od tych angielskich. Nasze pocztowe wydawały mu się bardzo małe i lekkie. Wraz z upływem lat, kiedy Polska wstąpiła do Unii Europejskiej i nastąpiła intensywna wymiana hodowlana, gołębie pocztowe hodowane w naszym kraju bardzo się ujednoliciły i są podobne do tych hodowanych w Europie i na całym świecie. Polscy hodowcy, tak jak ich koledzy z całego świata, opierają swoje hodowle na znanych belgijskich czy niemieckich szczepach gołębi. Zasady przyjęte w Polskim Związku dotyczące lotów konkursowych gołębiami wysokolotnymi i akrobatycznymi ras zagranicznych są spójne z zasadami przyjętymi w krajach ich pochodzenia czy w międzynarodowych klubach zrzeszających hodowców tych ras. Dla przykładu w przypadku budapeszteńskich wysokolotnych lot oceniany jest punktowo. Stado konkursowe jest premiowane za odpowiednio długi lot i pozostawanie jak najdłużej w zakryciu, nalicza się premię punktową za to, że gołębie lądują razem. Nie liczy się tylko sama długość lotu. Według regulaminu obowiązującego w Polskim Związku zdarza się tak, że stado konkursowe z lepszym czasem stada przegrywa rywalizację ze stadem, które wprawdzie krócej przebywało w powietrzu, ale za to osiągnęło wyższy pułap lotu i lądowało razem.
Podobnie rzecz się ma z oceną lotu tiplerów angielskich i tutaj w Polskim Związku posługujemy się zapisami regulaminów międzynarodowych. Stado po wypuszczeniu może pozostawać poza zasięgiem wzroku w ciągu dwóch pierwszych godzin lotu, ale już ponowne zniknięcie w tym czasie nie może być dłuższe niż sześćdziesiąt minut. W przypadku tych gołębi wymagane jest, aby stado lotowe lądowało razem i pomiar czasu stada kończy się, gdy samowolnie wyląduje pierwszy gołąb lub gdy hodowca łajde gołębiom sygnał do lądowania. Posługując się takim regulaminem hodowcy z Pesgridi, a konkretnie z naszego klubu, osiągnęli najlepsze wyniki w przypadku gołębi dorosłych na poziomie szesnaście godzin jedenaście minut K. Seredyszyn, a Zagańczyk Klub Hodowców Gołębi Wysokolotnych i Akrobatycznych dwa tysiące szesnasty rok. Zaś w przypadku gołębi młodych na poziomie czternaście godzin pięć minut Z. Stefaniuk Klub Hodowców Gołębi Wysokolotnych i Akrobatycznych dwa tysiące dziewiętnasty rok. Są to wyniki na dobrym poziomie europejskim. Natomiast nasi rywale z organizacji niezrzeszonych w Polskim Związku osiągają wprawdzie wyniki na podobnym poziomie, lecz nie respektują podobnych zapisów. Osiągane przez nich wyniki nie dają się porównać z naszymi. Tam na przykład nie liczy się czasu stada, gdy ląduje pierwszy gołąb, lecz gdy ląduje trzeci od końca. Podobnie rzecz się ma gołębiami rasy budapeszteńskie wysokolotny. Jak porównać stado budapeszteńskich wysokolotnych lecące według naszego regulaminu od gołębi, które nie są oceniane za wysokość lotu, gdzie nie kładzie się tak dużego nacisku na dyscyplinę w stadzie i nie liczy się w ogóle, czy ląduje ono razem, a patrzy się tylko na długość lotu. Jak widać z przytoczonych powyżej informacji w strukturach, które nie podlegają Polskiemu Związkowi, łatwiej uzyskać dobry wynik w rywalizacji. Stawia się tam mniejsze wymagania podczas oceny lotu. Po pierwsze, nie zwraca się właściwej uwagi na jakość eksterierową gołębi biorących udział w lotach konkursowych. Swoją drogą jest to poniekąd zrozumiałe, gdyż te organizacje nie posługują się wzorcami ras. Ba czasem nawet to podejście jest wręcz kuriozalne. Dla przykładu w Tomaszowskim Klubie Hodowców Gołębi Wysokolotnych opracowano opis gołębi zamojskich wysokolotnych Tomaszowskiego Klubu Hodowców Gołębi Wysokolotnych. Znajdziemy tam na przykład informację, że opisywane gołębie mają sylwetkę lekko wydłużoną, średnią, krótką lub smukłą. Czyli według kolegów z Tomaszowskiego Klubu każdy ich zamojski wysokolotny jest dobry. Nieważne, czy ma wydłużoną sylwetkę, czy jest krótki. Może mieć posturę gołębia pocztowego, albo zbliżoną do budapeszteńskiego wysokolotnego czy tiplera zagłębiowskiego i będzie dobrze. Koledzy poszli jeszcze dalej w opisie ogona swoich zamojskich wysokolotnych i napisali, że ma być on prosty, płaski, lekko rozszerzony lub lekko daszkowaty, dwanaście sterówek w ogonie, choć trafiały się i trafiają gołębie, które mają od dziewięciu do czternastu sterówek. Już można się zgubić, czy oni akceptują obecność zaledwie dziewięć, czy dopuszczają aż czternaście sterówek.
Jak więc gołębie o tak różnej budowie mają zachować właściwy dla nich styl lotu? No właśnie, a jak oni opisują styl lotu? No cóż, nie wskazali nawet jednym słowem, czy gołębie te mają latać wolnym, czy szybkim lotem, czy mają latać w zwartym stadzie, czy bardziej rozproszonym, czy mają szybować, czy nie mają się tak zachowywać w locie. Za to koledzy z T K H G W napisali, gołębie te są o różnych budowach i ubarwieniach, ale cechy wspólne, zachowane do dziś, to bardzo wysoki pułap lotu, gdzie często latają w zakryciu, czyli poza zasięgiem wzroku, lot w obrębie posesji, a najlepiej nad gołębnikiem, styl lotu, orientacja przestrzenna, mądrość i długość lotu. Zastanawiające są słowa, styl lotu, orientacja przestrzenna, mądrość. Czym się charakteryzuje ten styl lotu, tu już jednak nie napisali. Ciekawie brzmi ta orientacja przestrzenna, czyli jak można domniemywać mądrość. Wydaje się to niezmiernie ciekawe, że pomimo takich zapisów koledzy z T K H G W zdołali w ubiegłym roku unieważnić lot konkursowy z powodu, a jakże, braku cech rasowych u gołębi będących w składzie stada konkursowego. Niemniej interesujące jest również to, że T K H G W wręczał podczas ostatniego pokazu organizowanego przez ten klub nagrody za udział w lotach w rasie zamojskiej. Koledzy już sami się pogubili, jak mają nazywać swoje gołębie. Jest to znamienne dla klubów działających poza Polskim Związkiem. Nazywają swoje gołębie jako zamojskie, innym razem to wysokolotne zamojskie, jeszcze innym razem górne zamojskie. Tak samo raz mówią o murzynach zamojskich, innym razem o górnych murzynach. Zapewne ciężko jest im umówić się na jakąś konkretną nazwę, bo przecież odrzucają pojęcie wzorca rasy. Są nawet tacy, którzy przekonywali na swoich filmach, publikowanych na YouTube, że wzorzec gołębia każdy hodowca ma w głowie. Jednak jakimś cudem organizują rywalizację w lotach konkursowych i dzielą gołębie według ras. Bóg jeden wie w takim razie, jakimi kryteriami się posługują. W każdym bądź jednak razie bardzo chcą dorównać Polskiemu Związkowi i od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku postanowili zorganizować się w Polski Klub Hodowców Gołębi Wysokolotnych. Ta szumna nazwa nie przynależy do jakiegoś faktycznego klubu, który posiada swoją osobowość prawną, albo chociaż jest częścią podmiotu taką osobowość prawną posiadającego. Ten klub nie ma statutu, nie ma zarządu, nie jest stowarzyszeniem. Bóg jeden raczy wiedzieć, o co w tym chodzi. To jednak nie koniec, ten enigmatyczny twór, powstały na mocy porozumienia czterech klubów o zasięgu lokalnym, zaczął organizować Mistrzostwa Polski w lotach konkursowych. Być może wkrótce zorganizują Mistrzostwa Europy, kto wie. Tak na poważnie jednak koledzy już wiele lat wypowiadali się, że nadawanie tytułów Mistrza Polski na wystawach krajowych przez Polski Związek jest nieuprawnione. No cóż zrobić? Nasza federacja jest największą i jedyną w Polsce o randze krajowej. Jest zarejestrowana jako stowarzyszenie rejestrowe. Posiada więc osobowość prawną.
Skupia blisko sto podmiotów, posiadających osobowość prawną jako stowarzyszenia rejestrowe, tylko i wyłącznie takie, czyli zarejestrowane w Krajowym Rejestrze Sądowym, podlegające przepisom ustawy o stowarzyszeniach. Polski Związek jest organizacją o charakterze ogólnopolskim i posiada kilkudziesięcioletnią historię. Jest spadkobiercą działalności wcześniej działających w naszym kraju oficjalnych podmiotów zrzeszających hodowców gołębi. Wreszcie też Polski Związek należy do Europejskiego Stowarzyszenia Entente Européenne, w skrócie E. Ma w związku z tym prawo do rejestrowania ras zwierząt objętych działalnością statutową, w tym i to przede wszystkim gołębi, oprócz tego drobiu i królików. Posiada stworzone w tym celu odpowiednio przeszkolone kadry, które tworzą takie ciała jak Kolegium Sędziów i Komisję Standaryzacyjną. Tak więc nie ma żadnych wątpliwości, że podczas organizowania imprez o charakterze ogólnopolskim, a do takich należy wystawa krajowa, podczas której wystawianych jest ponad siedem tysięcy gołębi, drobiu rasowego i królików rasowych, nadawane są tytuły Mistrza Polski. Kiedy wystawa jest organizowana w porozumieniu ze związkami krajowymi z innych państw, nadawany jest tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski. Kiedy podczas wystawy odbywają się Mistrzostwa Europy dla określonej rasy, nadawany jest tytuł Mistrza Europy. Ale koledzy uznali, że co tam Polski Związek, oni też mogą sobie zrobić Mistrzostwa Polski. No cóż, czy ktoś to bierze na poważnie? Trudno rozsądzić. Jeden z naszych klubowych kolegów zadał pytanie jednemu z laureatów takiego właśnie tytułu Mistrza Polski w lotach konkursowych, a jakże, w rasie budapesztański wysokolotny, mała pomyłka w nazwie, a może i nie, nie wiadomo, wszak tam wzorce ras nie obowiązują. Nasz kolega zapytał, jak to się dzieje, że zapytany hodowca uzyskał tytuł Mistrza Polski. Dowiedział się, że to na podstawie porozumienia. No cóż, na ten temat już mówiliśmy powyżej. Do dyskusji jednak włączył się przedstawiciel jednego z sygnatariuszy tego niezwykłego porozumienia, reprezentujący Lubelskie Stowarzyszenie Hodowców Gołębi Wysokolotnych i napisał kilka zdań, które warto by było przeanalizować. Kolega T M napisał do naszego klubowego kolegi: Polski Związek Hodowców Gołębi i Drobnego Inwentarza to jedna wielka ściema, tam nie liczy się lot, tylko wygląd gołębia, dobrze o tym wiesz, jeśli będziesz podążał za Polskim Związkiem, to za kilka lat nie będziesz mógł polecieć swoimi Budapesztami trzy godziny, taka jest prawda. No cóż możemy poradzić. Kolega T M był niedawno aktywnym hodowcą, sam szczycił się tytułem Mistrza Polski w rasie zamojski, ba nawet chciał zostać sędzę i pełnił już funkcję asystenta. Jednak nie wiedzieć czemu obraził się na Polski Związek i zaczął walczyć z jego strukturami. Posunął się nawet do tego, że złożył ze swoimi kolegami zawiadomienie do prokuratury o rzekomo popełnionych przez jednego z prezesów stowarzyszeń, wchodzących w skład Polskiego Związku przestępstwach popełnionych na szkodę tego stowarzyszenia, w którym sprawował funkcję prezesa i działał na szkodę tego stowarzyszenia. Postępowanie to zostało ostatecznie umorzone z braku cech przestępstwa, a kolega T M został wydalony z szeregów swoje macierzystego stowarzyszenia.
Widać, że koledze T M, jak to się mówi, nie przeszło i dalej sobie używa na Polskim Związku. Niech sobie sprawdzi, jakie wyniki osiągają gołębie w rasie budapeszteński wysokolotny w naszym klubie i się przekona, że czasem lotu gołębie w tej rasie wielokrotnie przekraczają wspomniane trzy godziny. Naprawdę kolega T M niepotrzebnie się martwi. Nie patrzymy tylko eksterier. Ale no cóż, kolega T M widocznie uważa, że po wielokroć powtarzane kłamstwo staje się prawdą. No cóż, taka jego uroda. Kolega T M pisał dalej do naszego kolegi, jeśli będziesz hodował pod eksterier, o to mi chodziło, lotność na pierwszym miejscu, wygląd oczywiście, że musi zostać danej rasy, ale bez przesady, gołębie, które brały udział u Koul R nie powstydziłyby się w waszej wystawie do oceny. No cóż możemy koledze T M powiedzieć? No oczywiście bez przesady. Kolega T M napisał jeszcze. To, że mamy inne zasady niż twoi koledzy? Zawsze możesz wstąpić w nasze szeregi i będziesz miał większe szanse na mistrza Polski niż w Polskim Związku. Nie zawsze gołębie, które brały udział w lotach konkursowych, dotrwają do wystawy gonisz, to wiesz, o czym mówię. Kolega T M widocznie odniósł się do tego, że aby zaprezentować gołębia z lotu konkursowego na wystawie w klasie sport, trzeba w Polskim Związku go zachować do czasu wystawy i poddać go ocenie sędziowskiej. Być może koledze T M taki wymóg ciąży, bo nie stać go finansowo na opiekę nad tym ptakiem do końca sezonu. Trudno nadążyć za jego tokiem rozumowania. Znamienne jest to, że kolega T M kilka lat temu zaangażował się w burzliwy protest, który miał na celu unieważnienie lotu na rekord Polski w rasie roztoczański wysokolotny kolegi świętej pamięci Jacka Bereźnickiego, sześć godzin osiem minut dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w naszym klubie. Wówczas on i jego akolici żądali, aby wprowadzić drastyczne zmiany w regulaminach lotów konkursowych obowiązujących w Polskim Związku. Chodziło o takie zmiany jak powiadamianie kierownika lotów o rozpoczęciu lotu konkursowego w ciągu pięciu minut od startu, obowiązku filmowania i przesyłania kierownikowi lotów filmów ze startu stada konkursowego i lądowania każdego gołębia, dostarczanie kierownikowi lotów szczegółowych zdjęć gołębi, pozwalających na ocenę ich cech eksterierowych i jeszcze wielu innych pomysłów, które wręcz mogłyby storpedować możliwość organizowania lotów konkursowych w Polskim Związku. Na zebraniu z członkami naszego klubu i obu klubów z Zamościa, jeden już prawdopodobnie nie istnieje, gdyż rozpadło się Regionalne Stowarzyszenie Hodowców Gołębi Zamojskich i innych ras wysokolotnych, krzyczał do kolegi Edwarda Gersztyna, odpierdolcie się od naszych gołębi. No cóż, kolega T M walczył jak lew. Teraz jednak już nie jest działaczem Polskiego Związku. Wspólnie ze swoimi kolegami stworzył w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Lubelskie Stowarzyszenie Hodowców Gołębi Wysokolotnych. Jednak, nie wiedzieć czemu, jakoś w tym swoim stowarzyszeniu nie wprowadził tak drakońskich zasad, o jakie walczył w Polskim Związku. No cóż, teraz piszę, zawsze możesz wstąpić w nasze szeregi, będziesz miał większe szanse na mistrza Polski niż w Polskim Związku. No i wszystko jasne.
Już wiemy, po co otworzył z kolegami stowarzyszenie. Nie udało się zdobyć tytułu Mistrza Polski w klasie sport w Polskim Związku, to się zrobi Mistrza Polski w swoim stowarzyszeniu. Jaka piękna idea. Wkrótce zapewne kolega T M zostanie w ten sposób mistrzem Europy, a może mistrzem świata. Nie tylko kolega T M walczył z Polskim Związkiem. Tak jak było wspomniane powyżej, teraz on i jego koledzy organizują Mistrzostwa Polski. Cztery stowarzyszenia. jeden. Południowo-Wschodni Klub Hodowców Gołębi Wysokolotnych w Nowej Sarzynie, Stowarzyszenie Rejestrowe. dwa. Lubelskie Stowarzyszenie Hodowców Gołębi Wysokolotnych, Stowarzyszenie Zwykłe. trzy. Stowarzyszenie Hodowców Gołębi Sportowych, Stowarzyszenie Zwykłe. cztery. Tomaszowski Klub Hodowców Gołębi Wysokolotnych, Stowarzyszenie Zwykłe. Zawarły pomiędzy sobą w dniu czwartego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku porozumienie, w wyniku czego stworzyły nieformalny twór, któremu nadały nazwę Polski Związek Hodowców Gołębi Wysokolotnych. Na podstawie zapisów tego porozumienia organizowana jest pomiędzy jego sygnatariuszami rywalizacja o tytuł Mistrza Polski w lotach konkursowych. Koledzy z Nowej Sarzyny od początku wybrali swoją własną drogę i zdecydowali, że nie wejdą w struktury Polskiego Związku. Inaczej rzecz się ma z pozostałymi sygnatariuszami sławetnego porozumienia. Lubelskie Stowarzyszenie tworzył kolega T M razem z innymi wielce niezadowolonymi z faktu, że nie mogli wprowadzić rewolucji w organizacji lotów konkursowych w Polskim Związku. Stowarzyszenie Hodowców Gołębi Sportowych tworzyli ludzie, którzy próbowali zrobić rozłam w naszym klubie. Wreszcie Tomaszowski Klub stworzyli kolejni wrogo nastawieni do Polskiego Związku, przeciwnicy wszelkich wzorców i regulaminów, promujący powrót do korzeni, szerzący teorie o ostrych pazurkach czy drżących w ręku skrzydłach charakteryzujących dobre lotniki i inne tego typu teorie, które szkoda tutaj przytaczać. Utworzyli sobie klub, który nazwali tak jak ten, który został rozwiązany kilka lat temu. Przejęli jego nazwę i renomę. Teraz zjednoczyli swe siły i organizują Mistrzostwa Polski. W tym miejscu warto się zastanowić, po której stronie mocy chcecie koledzy stanąć. Czy wybieracie sprawdzoną tradycję i oficjalną drogę w poważnym gronie? Czy wybieracie poważne zasady? Regulaminy lotów zgodne z międzynarodowymi standardami? Czy posłuchacie kolegi T M, który mówi, że u nich łatwiej zostać mistrzem Polski? Czy chcecie uczestniczyć w lotach konkursowych gołębiami rasowymi? Czy ważne tylko, aby latał, bo przecież wygląd nie ma znaczenia? Każdy wybierze tak, jak uważa. Zapraszamy serdecznie do wstąpienia w nasze szeregi. Opisane grono w większości ma za sobą rozłamy i kłótnie. Nie mogli zagrzać miejsca w żadnym poważnym stowarzyszeniu. W naszym klubie współpracujemy ze sobą od wielu lat. Wytrwale tworzymy podstawy do rzetelnej i sprawiedliwej rywalizacji, bez szukania drogi na skróty.
Życzymy Wam, drodzy koleżanki i koledzy, udanego sezonu lotowego w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Sukcesów w hodowli i lotach konkursowych, szczęścia w Waszym prywatnym życiu, życzliwych ludzi na Waszej życiowej drodze. Dobry lot!